Cześć, z tej strony Janzi, witam was w na moim kanale. W tym odcinku odbierzemy sobie nagrody dla nas przygotował Supercell. I zrobimy co innego niż we wszystkich odcinkach, które ostatnio nagrywam. Czyli nie będę wbijał żadnego zadymiarza na jakieś pucharki, tylko pokażę wam stan mojego konta w Brawl Stars i w trzech innych aplikacjach, i dwóch innych aplikacjach, i pokażę wam w jednej z nich, ile mam godzin przegranych w Brawl Stars. Od razu mówię, ich nie jest za dużo. Na początek odbierzmy sobie na przykładowo Supercell. Mamy Star Points lub Points, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, do max. Darmowe i, i płatne są do takich zadymiarzy. Muszę to szybko sprawdzić. Mam Edgara na ósmym. Wysoko. Na nim, na nim nawet nie mam dwustu pucharków, a więc czyli łatwo mi się będzie grało. Sobie teraz darmowe nagrody. Czyli dwieście podwajaczy tokenów, chyba to się tak nazywa, czy na pewno to nie wiem. Jeszcze tutaj mamy takie oto rzeczy. Odebrane już. Ja myślałem, że wbije mi to level. Wyzwanka takie. Mam tylko tyle na razie nagród, to nie jest zbyt dużo. Myślę, że do kolejnego zadymiarza raczej uda mi się już dojść do siedemdziesiątego tego poziomu, to jest raczej prawie oczywiste. Kolejny zadymiarz wyjdzie na pewno jest około pięćdziesiąt dni. No bo jeszcze czterdzieści niecałe dni będzie trwał ten sezon. On też powinno mi się udać wbić trzydzieści stopni, to niecałe. A więc przejdźmy do pokazania konta. Najpierw konto w Brawl Stars. Wyglądało to moje konto. Na zdjęciu mam ustawionego Spike'a, nick Janzi, takim oto zielonym kolorem. Rekord życiowy to jest dwadzieścia tysięcy dwieście dwadzieścia dwa pucharki. Jakby co, nie zrobiłem tego specjalnie, to po prostu wyszło. Tyle mam różnych winów na tych, e, jak były te turnieje, zrobiłem dwanaście najwięcej. Jest ponad osiemset winów na trójkach, prawie osiemset winów na solo i niecałe dwieście winów na, na duo. Na różnych trybach mam Ekstremalny mam na Robo Rumble chyba, na walce z bossem i ekstremalny trójkę, czyli chyba dwa levele wyższy jest ekstremalny, nie wiem. Mam na walce z tym, e, tym, jak to nazwać, dinozaurem takim, który niszczył mapę. Nie wiem, jak ten tryb się nazywał. A rozwałka Supermiasta. Przejdźmy teraz do dwóch kolejnych aplikacji. To status konta w aplikacji o nazwie Brawl Stars. Oczywiście link Janzi lub Pomarańcze. Którego chciałbym jakoś niedługo wyjść, ale nie wiem, czy mi się to uda. Na trzydziestego sto trzydziestego poziomu nie mam. Rekord, jak już wam pokazywałem. Obecnie mam tysiąc dziewięćset osiemset osiemdziesiąt no dziewiętnaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt sześć pucharków. Obecnie winy raczej nie powinny się zmienić, bo nie grałem przez te kilka sekund, czyli minut bliżej. Tak wyglądała moja droga pucharkowa. Od... Tutaj jest trochę oszukane, bo to jest od sześciu tysięcy, a nie od jakichś z siedmiu ponad i tak szło tak. I tutaj wystrzeliłem się mocno. To jest inaczej niż naprawdę, bo tutaj to akurat źle pokazuje, z tego co pamiętam. Było inaczej. I tutaj dwadzieścia tysięcy, spadłem, no i teraz znowu lecę po dwadzieścia tysięcy. Niedługo chciałbym znowu to bić. Tak wystrzeliłem. Patrzcie, się pomyliło, bo pomiędzy napisane lipiec, a potem styczeń, a sierpień tutaj powinien być. No coś jak widać pomylili. Gdzieś około w sierpniu, jak widać, wystrzeliłem mocno. No i tak poleciałem później do dwudziestu tysięcy. Ostatnio próbowałem trochę pograć prezenty, niezbyt mi wychodziło, po prostu to moim zdaniem jest trochę bez sensu. Widzę, oni obecnie najlepszym zadymiarzem jest Spike, na którym takie miałem pucharki. Tak wyglądała moja ścieżka na Spike'u. Tak oto na Leonie, no tutaj czego się spodziewać, niedawno go tak naprawdę dostałem. Od razu go wbiłem na pięćset. Potem jest Nani. Tej ścieżka powinna być podobna, bo Nani dostałem w tym samym dniu co Leona. B dostałem na osiem, na openingu na osiem tysięcy pucharków. No i tutaj już ścieżka powinna być lekko inna. Pam dostałem w odcinku z Rose'ą, który bardzo wam polecam obejrzeć, bardzo fajny odcinek.
Tak wyglądała moja ścieżka na Pam. Tara niedawno, na szesnaście tysięcy, chociaż wcześniej niż Leon. Się opłaca zbytnio to pokazywać, no taka śmieszna ścieżka. Brock w odcinku ze Spike'em, co jest chyba oczywiste. Dzisiaj na tysiąc pucharków, wtedy dostałem Spike'a. Odcinek też wam polecam obejrzeć. Rosa oczywiście w odcinku na Rose, co jest chyba oczywiste. Max dostałem w odcinku chyba jak bijałem jedenaście tysięcy pucharków, to mój jeden z największych openingów w życiu. Zaraz trzech nowych zadymiarzy, czyli czekajcie, Jackie z Megaboxa, Bibi z Brawlboxa, a Max z Big Boxa. To był odcinek kozacki. Mortisa dostałem jeszcze w odcinku na dwa tysiące pucharków. Ten bardzo ładnie ja zagrałem Dynamike'iem. Polecam wam też ten odcinek obejrzeć. Teraz przejdźmy do kolejnej aplikacji. Tym razem raczej bardziej strony internetowej. Czyli chyba Brawl Time Ninja, coś takiego. Widzicie, tutaj są ile mam godzin przegranych w Brawl Stars, ile godzin grałem. trzysta dziewięćdziesiąt dwie godziny, na przykład taki Janus pewnie grał już z półtorej tysiąca, to jest raczej dużo więcej niż ja. Będzie znać odcinków z Among Us i z Pokémon Go. Oczywiście jestem w pomarańczach, są moje obecne pucharki. Potencjalna liczba moich pucharków, gdybym miał wszystkich zadymiarzy, to dwadzieścia jeden tysięcy osiemset dwanaście. Chciałbym, żeby tak, żebym tyle teraz miał. Szedłem sobie trochę niżej i mamy mój współczynnik wygranych gier. Ostatnio tylko czterdzieści ostatnio procent gier mam wygranych. Jakaś ocena konta, jakieś B, nie wiem o co tutaj chodzi. Tak ta aplikacja, znaczy strona internetowa ocenia moje konto. Przejdźmy sobie do Brawl Stars, już jestem. Tutaj sobie jeszcze szybko pokażę wam moją drogę pucharkową. Ostatnio miałem gdzieś do tego wcześniejszego megaboxa, czyli no mocno spadłem. Teraz w tym sezonie już biłem tak siedemset pewnie pucharków około.
Aha, tego nie mogę kliknąć tego, który już mam, ale te, które jeszcze, których jeszcze nie mam boxów, mogę kliknąć. Mhm. Ten już jest otworzony, już nawet trochę czasu temu. Inaczej do końca sezonu, bo tak przedłużyli sezony. A puchar towarzyszy się, jak widzicie, jeszcze dużo dalej. Aż do pięćdziesięciu tysięcy. A tak mówiłem o pucharze, to sprawdźmy jeszcze najlepszego gracza. Nie. O taki typ. czterdzieści sześć tysięcy. W Polsce mamy trzydzieści siedem tysięcy najlepszego. Hardcore się pojawił. Ja go nie widziałem. Dobra. Weźmy sobie jeszcze tutaj jakieś rzeczy. I jednego przedłużania będę już kończył ten odcinek. Czy inne moje filmy, zapomnijcie o łapeczce w górę i o tym, żeby zostawić subika, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby widzieć inne moje filmy na moim kanale. Z wami żegnam, pa!